Dziś Jezus mówi nam, że przyjdzie do nas powtórnie. Przyjdzie do nas na końcu czasów. Czy my mamy się obawiać tych czasów ostatecznych, eschatologicznych, tego przyjścia Pana? To zależy od ciebie, bo to zależy od tego, na kogo czekasz. Pomyśl, jak inne jest czekanie dziewczyny na spotkanie z jej ukochanym chłopakiem. Jak inne jest czekanie na przykład młodego męża na przyjście teściowej. Jak inne jest czekanie kogoś na odwiedziny kontroli z urzędu skarbowego. Zależy, na kogo czekasz. Tak to przeżywasz. Jezus pragnie przyjść do nas jak ktoś, na kogo czeka się z miłością. Nie musimy się bać. Maranata, przyjdź, Panie Jezu.